Widzowie, ja jestem Rexus i dzisiaj jest ze mną Gumball.
Cześć, a Drexus, pokaż im to, pokaż im to. Pokaż im to, patrz.
Dobra, dobra. Patrzcie, widzowie, na ileż pucharków, patrzcie.
No, dobra, możemy lecieć na koniec.
No. No i będziemy na tym odcinku testować tego rekiniego Colta, bo jeszcze nie testowaliśmy go. Nie wiem, czemu tak późno jest to testowanie, jak dawno był ten odcinek z tego karnetu, ale chociaż jest test testowania. Chociaż jest.
Dobra.
Dobra, no.
Jak coś ja gram teraz na kompie, nie gram na padzie, więc lipa trochę.
A co, a czemu nie grasz?
Po prostu dzisiaj na kompie. Dobra, ja idę tu.
Dobra. Ej, to z nieogarami chyba gramy. A nie, ogary, no.
Ogary.
Bo postaci takie te, nieogarowe.
Jeszcze gadżet ma i odpaliła gadżet. A nie ogary by nie odpaliły gadżetu.
Wiem, bo skin. Bo i skin był, i skin. O nie, o nie.
Ole farta.
O nie, a, a. No nie, jak ona mnie trafiła.
Ten blok nie ugra.
No, jak ulta da. Jak Colta na przykład.
Gdybym ja tam był, to byśmy...
Aha.
I się użył ulta.
Jeszcze jako jedną rakietkę. Chociaż ja mam ulta.
Ty dlaczego idziesz do mnie?
Nie wiem.
Aha. Dobrze użyłeś tego ulta.
Chciałem w Colta trafić.
A tak? Spokojnie.
Zabijesz go? Dobra.
Na luziku, kurde. Myślałem, że jeszcze użyję ulta, to będę ulta naładował. Teraz idziesz tam sam, do Bydgoszczy.
No.
Do krainy Bydgoszczan.
A tym z blokiem.
A już nie, już jesteś...
O nie, niechcący. Aha.
Co nie chcący.
Niechcący nie chodziłem.
Ale teraz zginę.
Tak zatrzymam. Aha, no. Nie, blok nie ugra.
Nie ugra.
Nie ugra, no.
Gdybym ja był za Broka, to bym ugrał.
No to byś może ugrał.
Czekaj, dobra, daj, szybko wyjście i zagraj ponownie od razu. Znaczy, szybko play. Ale to są 2, 1, 3, 2 pucharki. No nie, no. O kurde, ej, z nich oni wszyscy mają star powery.
No, -5 było.
Dobra, idźcie tam we dwójkę.
A skąd wiesz, że Star Powery mają?
No bo widziałem.
Jak widziałeś?
Bo ty masz gadżet, widzę. Masz gadżet.
Jak widzisz?
Masz gadżet, bo tutaj jest takie kółeczko. I to jest taki sygnał, że widzę, że masz gadżet. O, Rico ma gadżet i star power.
Tak?
Tak.
Ja nie wiem, jak to poznać.
Po tych kropkach, po tych kropkach.
Zdechłem.
Po takich kropkach, o! O, bo na przykład nie ma. Wiem, że to bardzo dobrze zrobiłem. Albo? Ja nie, gdybym trafił ultem, to bym może zabił, może.
A przegramy to.
No. To 100%. Ale weź nie gincie tak celowo, kurde.
Nie ginę celowo.
Ja czekaj, bo ja będę musiał tak...
To nie jest celowo. To niechcące.
Celowo to u ciebie wszystko jest.
Właśnie nie.
Ej, czekaj, wbić się w bo?
Nie wiem. Jak chcesz.
Ryzykuję. Ale nie wbiwaj się. A teraz ja zginę. Ja, zabijasz chyba.
Nie.
Spróbuj go nie zabić. Nie zabijasz, nie ugrasz.
No jak miny dał, to chyba nie. Aha.
Sas.
No.
Dobra, bo czekaj, ja może wezmę inną postać. Albo dobra, nie, bo tutaj masz słabiutkie postacie. Ile trwa odcinek już?
4 minuty.
A to krótko. Ja idę z Piperką, aha, jednak idę sam.
Bo dwie rundy.
Dwie rundy po 2 minuty. Nie, bo graliśmy 4 rundy. Typie.
Dwie!
4, bo na jednej rundzie są 2 lub 3 rundy, kurde.
A no, no, no.
Ej, ten Tomasz na 5 to jest nieogar cała.
A to jest z przeciwnej drużyny. A który to jest?
No, on jest na...
A jaki ten ma?
Ta Amber.
A Amber. Która zdechła.
Tak.
Ja od tyłu idę do tego Edgara. Skoczy na mnie.
Nie, bo ucieknie. No ja ale oliła. Ale mam pytanie. Nie! Nie!
Nie no.
Kurde! Czekaj, dobra, na padzie gram. To, że gdy będę używał X, to będzie inaczej.
No nie podchodź do mnie, Piperka głupia.
Ona zginęła od strefy. Ugrasz to?
Nie.
Nie, raczej nie. W sumie jak znasz ciebie, to nie ugrasz. No nie ma szans. Nie miałeś szans, to
Nie, no. To jest przykro.
Ej, wiesz, co jest najgorsze, że gdy ja tak kliknę,
No.
ja muszę uważnie klikać X.
No.
O, to Amber jest nieogarem. O którą właśnie...
No Piper! Ty głupku!
A może to jest Głupkowa, bo może to jest ona.
XD takie ma nazwisko głupek.
Typie, wiesz, ja przez przypadek kliknąłem X.
Co?
Przez przypadek kliknąłem X i użyłem ulta.
Ja zabiję Amber.
No, ukradliśmy killa chyba.
Komu?
Nie, nie ugrasz. Gdy nie ugrasz, to ja to piernę.
No pierdniesz.
Uj! Typie z tego HP.
Mówiłem, że pierwszy.
Zatrzymałeś słowa. Ja spróbuję tym drugim gadżetem zagrać.
2, 1, 3, 7, 6, 9, 3, 6. Dobra, graj ty 2, 1, 3, 7. Ty lubisz 6, 9, 6, 6, 6.
6, 6, 6.
Ja idę sam, ja idę sam.
Ja też. No, dobra.
Ja. Ej, nie ogarę.
Tak, widać.
No widać.
Widać, jak się poruszają.
Widać, no, a to naprawdę było widać.
Tak, było.
Dobra, ja się teraz wbijam ultem, jak coś, to pomóż mi. Tylko żeby to...
Ja ulta mam.
Nawet nie wiem, gdzie ja mam. Używam ulta.
Zdechłem, ale go zabiłem na ryla.
Dobra.
Ale zdechłem.
A to dawaj teraz na duosa lecimy, dawaj teraz duos.
Dobra.
Bo ja mam dwie misje na duosa.
Ja nie, ja mam ile?
2, 1, 3, 7.
Dwie, ale takie głupie.
Ja też mam chyba.
Patrz, patrz, patrz.
Wiem, jakie masz. I ja. Nie na to głupie. Ej, gdybyśmy odświeżyli tą misję, to by było głupie w ogóle.
Wiem bardzo. I tak ja nie wiem, czy mam odświeżenia. Bo chyba nie dałem.
No chyba ci odświeżyłem na zbiorę klejnotów. Ej!
Ale to na drugim tym koncie.
Ja zauważyłem, że ja zawsze do ciebie przychodzę, to masz zawsze jakąś misję na zbiorę klejnotów.
No. Jak przychodzi, żeby ten, nagrać odcinek.
Uważaj, ja się idę...
Bo byśmy mogli też jakby ten, bo moglibyśmy też nagrać jak ten, jak nie przychodzisz, ale to wtedy Miłosza, Gumbala nie byłoby słychać.
Albo się pobawię. Fajnie, zdradziłeś moją nazwę.
Moją też zdradzasz.
Ale nie zdradzam, ale nie, już nie zdradzam.
Zdradzałeś. Jest kwita jesteśmy.
Zdradzałem.
Jesteśmy kwita.
No zobaczymy. Jak zginiesz, to jesteś. No dawaj zagraj ponownie. Ty patataju. Czemu masz drzwi w pokoju, żeby użyć ulta?
Na przykład tego kieła. Fanga.
Mega farta, kurde. To jest mega fart, kurde. Kawał potwora. Ale bo bal nie robi wrażenia. Słaby potwór.
Dobrze, że ma otwór.
Jaki memer, kurde, tylko memuja.
Kto?
Ty, kurde, Drexus.
Nie.
Chociaż nie zdradziłem twojego imienia. Albo wiecie, że Drexus tak naprawdę się nazywa? Imię?
<laughs> Oni wiedzą, oni wiedzą.
Masz... Ała!
Oni wiedzą.
A zmarnowałem ulta.
Ja też zmarnowałem.
Ej, widziałeś, co ona zrobiła? Użyła ulta w skrzynkę dosłownie, a jak ja tam mam na strzała.
Ona też zmarnowała ulta.
Ta kolektę.
Jeszcze jest dwie rundy. Dziewiąta minuta jest.
Dziewiąta, cała dziewiąta. Ej, typ się nazywa Fangiem, a ja gram Fangiem.
O kurwa, 208 HP mi zostało.
Nie! Nie, ja nie gram na tym pacie. Następną rundę gram tak o. A oni odpalili fokusa na mnie. Ej, oni nie wiedzą, że ja mam ich na strzała. Może na dwa.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Spokojnie, typie! Ty byś to już pewnie zginął dawno. Ty widzisz, jak ja jestem skillowy?
O, widzisz? Zabiłem Nuniego.
No widzisz, że ma każdego na strzała.
Ale ja zabiłem Nuniego chociaż.
U niego?
No, Nuniego.
No ale ja więcej zrobię. Ile bije?
Połowę HP mojego. Z 2000, może więcej.
Ale tym mega fartem. Tym dużym fartem.
Tak, tym tą mega żądłem. Tak zwanym.
Tak zwanym jak zwał w sumie.
Aha, zepsułem.
Widziałeś to?
Mogłeś do Colette, a nie do Eevee.
Dobra, dawaj zagraj.
Nie, jakie Eevee, tylko B, a nie Eevee.
Bebe. Do Bebe. Dobra, będę grał tak.
Jeszcze ta i jeszcze jedna. Nie, ta tylko, bo 10 minut już trwa.
Albo piernicze. Kawał potwora. Czekam, jak się inaczej bije?
Spacja albo myszką.
Ej, co? Ja nie wiedziałam, że spacją się bije też.
Ale to nie jest ult, tylko zwykły.
Czyli ja będę ja muszę mieć tak, jak coś, patrz. Trudno się gra na tym.
Łatwo.
Dla ciebie.
No dla mnie, bo jestem przyzwyczajony. Na tablecie nie za bardzo jeszcze.
O, ja nie. Ja nad takim...
Ja na kompie jestem.
Ja jestem przyzwyczajony bardzo. Ej, zaraz używam ulta.
Ja zdechłem.
Zdechłeś czy prawie?
Prawie.
No, nie zdechłeś.
Jeszcze.
No w sumie prawda.
Ale zdechłem już.
Kurde, ja myślałam, że... Nie no, dobra, przegrałeś.
Pamiętaj, że masz ulta.
Ile?
I że możesz uciec. Ucieknij.
Spokojnie.
O, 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 o. Jak uniknął śmierci. Denis.
Denis.
I Dynapy.
No.
On też ma tego.
On ma karnet w ogóle. Kurde, opisem.
Otisem.
Ile trwa?
11 minut i 50 sekund, tyle.
To zdążymy jeszcze jedną rundę.
Nie zdążymy.
Dobra, pa! Jak ktoś...
Dobra widzowie, na tym zakończymy ten odcinek.
Pa.
Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapka w górę. Widzimy się w następnym odcinku, chyba jutrzejszym. Pa!